Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów, modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni. Albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech święci się Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale zachowaj nas od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie.
Bardzo serdecznie pozdrawiam księdza proboszcza, kustosza Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. Bardzo serdecznie pozdrawiam księdza Piotra, który koncelebruje ze mną tę Eucharystię. Bardzo serdecznie pozdrawiam władze Polskiej Federacji skupiającej hodowców bydła, producentów mleka, wszystkich, którzy pracują na polskiej ziemi, żeby nam chleba nie brakło. Dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy o chlebie. Pan Jezus nauczył nas, po raz kolejny uczy nas, jak się modlić. Wy na ten chleb pracujecie i ten chleb dajecie innym, żeby nie brakło pożywienia, żeby ludzie głodni nie byli w Polsce. I pracujecie bardzo ofiarnie i owocnie. Pan Michał napisał mi parę rzeczy o Polskiej Federacji, o tym, co Federacja robi. Z tych notatek taki piękny obraz.
Tyle dobra się dzieje, tyle pożywienia, dobrego pożywienia, dbałości o to, żeby to wszystko było zdrowe. Za to niech będzie Bóg uwielbiony. Tak chciałbym wam zadać na początek takie pytanie. Lubicie się między sobą? Tak czy nie? To w Polsce to pytanie jest bardzo ważne, odpowiedź jeszcze ważniejsza. Żeby się lubić między sobą. Pan Jezus nas uczył: Ojcze nasz. Dziećmi Jego jesteśmy, tworzymy rodzinę. I dzisiaj myślę, że w sposób szczególny, kiedy zaczynamy Ojcze Nasz, to trzeba sobie to uświadamiać, że my dla siebie nie jesteśmy obcy, nie możemy być obcy dla siebie. A zwłaszcza wtedy, kiedy zbieramy się na Eucharystii. Bo jeśli my na Eucharystii byśmy się nie lubili, na Eucharystii bylibyśmy jako obcy dla siebie, to jak można prosić o błogosławieństwo? Myślę, że w jakiejś mierze chyba sprawdzają się te słowa na naszym pokoleniu, o naszej ojczyźnie. Nieszczęsna ta ziemia, bo tak bardzo trudno zauważyć brata i tak bardzo trudno być bratem. Róbmy wszystko, róbcie wszystko, żeby tworząc taki czy inny związek, wchodząc w taką czy inną federację, uświadamiać sobie, nie jesteśmy obcy dla siebie. Wtedy naprawdę praca nasza jest błogosławiona i wtedy owoce naszej pracy są naprawdę błogosławione. Kilka tygodni temu byłem w Afryce, jutro znowu wylatuję do Afryki i chciałbym się z wami podzielić takim doświadczeniem, które bardzo mocno dotknęło mnie, ono żyje we mnie, pracuje i pewnie jeszcze wiele, wiele miesięcy czy lat będzie pracowało. Dwa takie obrazki. W jednej wiosce, gdzie buduje się ośrodek zdrowia, porodówka, wszystko z ofiar Polaków. Kiedy zobaczyliśmy stan tej budowy, rozmawialiśmy z ludźmi, próbowaliśmy na miejscu rozwiązywać bardzo trudne problemy, żeby znaleźć jakąś pielęgniarkę, lekarza. I później obiad. Obiad bardzo skromny. Ugotowany maniok, sos zrobiony z trawy.
I kaczka podzielona na bardzo małe kawałeczki. Tylko ja i ksiądz, który mi towarzyszył, otrzymaliśmy talerze. Bez sztućców, trochę manioku, trochę tego sosu, taki malutki kawałeczek mięsa. Rozmawialiśmy jedząc, odstawiłem talerz po posiłku. Zaraz jeden z obecnych tam wziął ten talerz, zrobił taką malutką kulkę z manioku, wyczyścił cały talerz z tych resztek sosu, zjadł. Malutką skórkę, którą zostawiłem, zjadł i kość wyssał. I drugi obrazek, głęboko w buszu, też wioska. I też zostaliśmy poczęstowani. I popełniłem wielki błąd, nie wiedząc o tym, nikt mi wcześniej tego nie powiedział. W kawałku mięsa była kość, malutka kostka. Stał obok pies. Kiedy zjadłem mięso, rzuciłem kość psu. Pies bardzo zadowolony był. Natomiast ci, którzy byli obok, byli zdziwieni, przestraszeni. Psa wygonili, ponieważ na tę kość czekały dzieci. Dlaczego przywołuję te dwa obrazki? Modlimy się o błogosławieństwo Boże dla was, którzy produkujecie żywność. Mleko, wyroby z mleka, które są dobre, smaczne, bardzo smaczne. Miejmy taką świadomość, że Bóg naprawdę nam błogosławi. Jestem o tym głęboko przekonany, że dzisiaj w Polsce żyje się na takim poziomie, gdzie w całej historii Polski pokolenia, które nas poprzedzały, nie żyły tak, jak my żyjemy. Tak dobrze się żyje. Nikt nie jest głodny. Mamy w nadmiarze jedzenia. Mnie bardzo boli, sprawami rolnictwa zajmuję się już od kilku lat trochę więcej. Sam jestem synem rolników i bardzo lubię pracę na roli. Mnie bardzo boli, jak widzę, ile w Polsce marnuje się jedzenia. Jak bardzo jest marnowane jedzenie. I myślę, że właśnie wdzięczność względem Pana Boga, ona powinna także towarzyszyć tym, którzy ziemię nawodnioną przez Pana Boga, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, użyźnioną wodą z nieba.
To wszystko, co na tej ziemi rośnie, co jest pożywieniem dla zwierząt, a później pożywieniem dla ludzi, to wszystko powinno być otoczone taką wdzięcznością Pana Boga i troszcie się o to, żeby to, co produkujecie, nie było marnowane. Mówcie o tym w sposób bardzo oficjalny i nieoficjalny. Mówmy o tym przy stole, kiedy siadamy, w naszych rodzinach i tam, gdzie sprzedawane są wasze produkty. Bóg z całą pewnością przychodzi, żeby błogosławić. Jest bardzo hojny. Jestem przekonany o tym, że dzisiaj, kiedy w tej mszy świętej prosimy Go tak z głębi serca o błogosławieństwo, On tego błogosławieństwa nie odmówi. Ono się obficie rozleje. Zawsze problem jest tylko w tym, czy my widzimy Boga, który przychodzi błogosławić. Otwieramy nasze wnętrza, nasze dusze, nasze umysły, gospodarstwa na to, żeby to Jego błogosławieństwo wydawało wspaniałe owoce. Czasem można się zagubić w dobrobycie. Czasem można dojść do przekonania, że w zasadzie ja bez Pana Boga sobie poradzę. I czasem może się tak zdarzyć, że nawet jeśli pobożni jesteśmy, to się może zdarzyć także w życiu duchownych i biskupa, i księdza, i zakonnika, zakonnicy, i tych, którzy często uczestniczą przy świętej. Może się tak zdarzyć, że my w naszym codziennym życiu Panu Bogu pokażemy plecy, mówiąc: poradzę sobie. Jak to sprawdzić, czy tak nie jest w moim życiu, w Twoim życiu? Ja nigdy nie idę w stronę wielkich słów i pięknych teorii, ale proste rzeczy. Te proste rzeczy świadczą o tym, czy my w codzienności szukamy Pana Boga, czy też wzgardziliśmy Panem Bogiem. To jest pacierz, którego uczyli nas rodzice czy dziadkowie. Jeśli ja rano zginam kolana, wieczorem zginam kolana, to właśnie w tej codzienności pokazuję: Boże, wiem o tym, że od Ciebie wszystko zależy. Wiem o tym, że bez Twojego błogosławieństwa nie pójdę do przodu. Wiem o tym, że winienem Ci jestem wdzięczność za to, co się udało osiągnąć, co jest owocem mojej ciężkiej pracy, ale przede wszystkim owocem Twojego błogosławieństwa.
Jeśli w taki sposób pracujemy, jesteśmy ludźmi prawdziwie wierzącymi. Jesteśmy ludźmi, którzy są zdolni do wielkiej ofiary, pełnią wspaniałą misję. Tak jak pan Michał też napisał, że federacja pełni misję względem hodowców, producentów mleka. Ale wiemy o tym, że bez Twojego błogosławieństwa nie pójdziemy do przodu. I druga rzecz, która jest bardzo ważna, na początku zapytałem, czy się lubicie. Pan Bóg chce, żeby nasza praca była dzielona, żebyśmy ją wykonywali razem, żeby owoce naszej pracy były dla wszystkich. Żebyśmy mieli taką świadomość tego, że tworzymy jedną rodzinę. I tam, gdzie jest wzajemne zrozumienie, życzliwość, miłość, tam rozlewa się Boże błogosławieństwo. Kim jest dla mnie, dla Ciebie drugi człowiek? W jaki sposób patrzymy na drugiego człowieka? Jeśli chcemy ucieszyć Pana Boga, to tak bardzo ważne jest czuwać nad tym, co rodzi się w naszych głowach, jakie myśli rodzą się w naszych głowach. Czy my, patrząc na drugiego człowieka, myślimy o nim dobrze? Czy postrzegamy go jako kogoś, kto jest nam bliski, kto jest naszym bratem, naszą siostrą? A później te myśli, czy one prowadzą nas do dobrych słów, dobrego mówienia o sobie. I to mówienie, czy prowadzi do takiego działania, żeby rzeczywiście chcieć razem coś zrobić dla tej społeczności, w której żyjemy, coś wspólnie zrobić dla naszej ojczyzny. My, Polacy, mamy w sobie taką, myślę, złą cechę. Rzadko cieszymy się z tego, że komuś coś się udało, że ktoś do czegoś doszedł. Nawet jak się przygotowałem do tego kazania, znalazłem taką notatkę, mam nadzieję, że ona jest mocno przerysowana, ale w tej notatce ktoś zapisał, że jak jakiś chłop zobaczy, że sąsiad ma dorodne krowy i że te krowy dają dużo mleka, to od razu sobie tak pomyśli, żeby mu zdechły. Myślę, że to jest przerysowane, ale taką notatkę znalazłem. Czy my się potrafimy cieszyć, że komuś coś się udało, że ktoś do czegoś doszedł, że komuś się dobrze powodzi? To jest Boże myślenie. To jest naprawdę Boże myślenie.
Z własnego doświadczenia też wiem, że trudno nam to przychodzi. Nawet jeżeli rozmawiam z kapłanami i pochwalę jakiegoś księdza, to znajdzie się jakiś ksiądz, który powie, a jakby go ksiądz biskup lepiej znał, to by wiedział, że on nie jest taki święty. Na wszelki wypadek, żeby o kimś za dobrze nie powiedzieć. To jest chyba jakieś wielkie wyzwanie dla nas, Polaków, w tym, co robimy, tam, gdzie żyjemy, żebyśmy się lubili. Dzisiaj w Ewangelii też Pan Jezus tak bardzo mocno powiedział, kiedy mówił do nas, jak się mamy modlić, bardzo mocno powiedział o przebaczeniu. Przebaczcie. I ciekawe, że ten temat przebaczenia związał z modlitwą. Przebaczcie. Bo jeżeli nie przebaczycie, to i Ojciec wasz nie przebaczy wam. Miejmy w sobie takie pragnienie, żeby być dobrym człowiekiem, żeby dobrze myśleć, dobrze mówić, dobrze czynić drugiemu człowiekowi. Miejmy takie pragnienie, żeby myśląc o naszej ojczyźnie, myśląc o tym, co stanowi tę ojczyznę, żeby właśnie wychodzić do drugiego człowieka, tak się cieszyć tym drugim człowiekiem. Umieć się ucieszyć tym, że koledze, rodzinie kolegi, koleżanki dobrze się powodzi. Umieć cieszyć się tym, że ktoś może nawet produkuje lepsze wyroby niż moje. Umieć się cieszyć. A jak się człowiek cieszy, to odkrywa, że Pan Bóg daje dużo błogosławieństwa. I odkrywa, że ktoś chwali mnie, ktoś chwali to, co ja robię, cieszy się moją pracą. O wiele lepiej by się nam żyło i piękniejsze by było życie, gdyby tak na co dzień towarzyszyła nam taka naturalna życzliwość. Uśmiechnąć się, pozdrowić, życzyć dobrego dnia. To niewiele kosztuje, a wszystko zmienia. I na koniec, jako ksiądz często przeżywam taki trochę smutek w czasie mszy świętej. Przychodzi taki moment, przekażcie sobie znak pokoju.
I nieraz jak patrzę na te nasze zgromadzenia eucharystyczne, twarz kamienna, zaciśnięte szczęki, oczy ściśnięte, jakieś kiwanie głową w jedną, w drugą stronę. Czasem ktoś nie zauważy, że jest filar, że jest ściana. Kiwamy na wszystkie strony, jak tylko potrafimy, tą głową. Siostry, bracia, to była wasza inicjatywa i pan Michał prosił mnie, żebym przyjechał do was i sprawował mszę świętą z prośbą o błogosławieństwo. Jak przyjdzie ten moment, przekażcie sobie znak pokoju. Miejcie dużo pogody takiej wewnętrznej, wolnego ducha, uwolnionego od wszelkiego zła, duszy pięknej. I przekazując komuś gest życzliwości, kto siedzi po jednej, po drugiej stronie, za tobą, przed tobą, przekażmy ten znak pokoju wszystkim, którzy żyją w naszej ojczyźnie. Z takim wołaniem do Pana Boga: Boże, to, co jest trudne, co przekracza nasze możliwości, Ty przemień swoją łaską i naucz nas tej prawdy, że jesteś naszym Ojcem, a my Twoimi dziećmi, a dla siebie jesteśmy braćmi i siostrami. Niech tak będzie. Amen.